Dzień dobry, Infotemat, Jerzy Strzyż. Dziś gość z Dwikoz przyjechał do nas, pan Zdzisław Stępień, dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury w tej miejscowości. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Witam Państwa serdecznie.
Zaprosiliśmy pana dyrektora nieprzypadkowo. Pan dyrektor powiedział, że idzie na emeryturę 1 <laughs> sierpnia, tak jak nam zdradził. Panie dyrektorze, 46 lat pracy
A 41 w GOK-u.
w GOK-u, w Dwikozach. Panie dyrektorze, to gdzie pan zaczynał w takim układzie? Zanim przejdziemy do oferty i od GOK-u pogadamy.
Proszę.
Gdzie pan zaczynał?
A zaczynałem w Tarnobrzegu, później służba wojskowa, a od 15 lutego 1984 roku już jako dyrektor GOK-u w Dwikozach.
To kto był wcześniej? Pan czy obecny wójt?
Nie, no ja dużo wcześniej. Miałem możliwość współpracy z siedmioma wójtami, naczelnikami.
Mhm. Wójtami.
Kiedyś to byli naczelnicy, a później już wójtowie, to będzie no z siedmioma.
Bo to wtedy naczelnik był. No, satysfakcja jest. Przeżyć 7 wójtów. <laughs>
No i GOK powstał w 1976 roku. Do 1984 roku było chyba sześciu. Jak dobrze pamiętam, dyrektorów przez te 8 lat, a no, od tamtej pory no, <laughs> ja już cały czas.
Mhm. Jak wspomina pan te 41 lat? Bo można by to podzielić na okresy takiej prosperity, czasów, gdzie na kulturę się nie stawiało, no znowu się stawiało, tak?
A bo to tak, to tak było. Jak przyszedłem do pracy, no to tak byłem ja, sprzątaczka na pół etatu i instruktor od muzyki na godzinę. Tyle było.
No.
Dopiero to wszystko trzeba było rozkręcać, rozwijać.
Jeszcze jak wójt dawał pieniądze, to było okej, a jak nie, no to
Znaczy wtedy jeszcze były lepsze czasy, bo w tym momencie jak ja przyszedłem, to jeszcze podstawowe finansowanie było z budżetu państwa.
budżetu wojewody, tak? Wojewoda dawał pieniądze.
Budżetu przez Ministerstwo Kultury, a
Ale wojewoda.
u wojewody był Wydział Kultury i stamtąd na zatrudnienie i na podstawowe rzeczy.
Mhm. Za czasów Tarnobrzegu, tak?
A tak, to było województwo tarnobrzeskie i wtedy najbardziej z sentymentem wspominam te czasy.
Tarnobrzeskiego województwa. Najlepiej się pracowało.
Tak, najlepiej się pracowało, najłatwiej było pozyskać te środki, bo było 49 województw.
Mhm.
Każde województwo no nie było tak wielkie, jak w tej chwili są te województwa. Współpraca między GOK-ami wtedy,
Była, tak?
Bardzo dobra współpraca. Wojewódzki Dom Kultury w Tarnobrzegu, pani dyrektor Czubowa, jak ja przyszedłem, była wtedy dyrektorką, później Jola Roś-Trusińska i później nastał Piotrek Markot, no jest do tej pory. Także wtedy najłatwiej było, mieliśmy spotkania.
Bo pan powiedział, świetna współpraca była, tak?
Tak, między gokami.
Pomagaliście sobie, uczyliście się wzajemnie, a co teraz jest rywalizacja chyba bardziej, <laughs> że ja to zrobię lepiej niż kolega.
Tak, tak. Znaczy może nie tak rywalizacja, tylko wtedy Wojewódzki Dom Kultury raz na 2-3 miesiące organizował takie narady, gdzie mogliśmy się spotkać, wymienić doświadczeniami.
Podpowiedzieć sobie, nie?
Tak, i wiedzieliśmy, co w którym goku jest. Można było skorzystać wtedy, no, wtedy bezpłatnie z zespołów, z różnych rzeczy. Także było to takie fajne, przyjemne. No i z tamtego grona, z tego województwa tarnobrzeskiego zostało nas no, trzech w sumie. Ja w Dwikozach, Marian Sus w Ożarowie i do zeszłego roku Józef Durda w Padwi Narodowej. To było jeszcze też województwo tarnobrzeskie, ale w zeszłym roku już odszedł na emeryturę.
<laughs> Też tarnobrzeskie.
No i dość długo już jest Piotrek Markut też, teraz Tarnobrzeski Dom Kultury, a kiedyś Wojewódzki Dom Kultury.
No to fajnie, fajnie, fajnie było, ale fajnie chyba jest teraz. Oprócz tego, że chyba nie ma pan takiej siedziby z prawdziwego zdarzenia, z salą widowiskową, z pracowniami takimi, no jakby to, jak powinny być, o tak to określę, bo wy jesteście współlokatorem z gminą. <laughs>
Tak, my jesteśmy w budynku Urzędu Gminy. No, musimy sobie jakoś radzić bez tej sali, chociaż trudno jest bez tak sali widowiskowej, bo czy jakiś spektakl teatralny dla dorosłych, dla dzieci, no ciężko zrobić na sali gimnastycznej, bo to zawsze jest problem z akustyką.
Ale to trzeba się wyprowadzić, nie? A tu macie na miejscu, można próbę zrobić, akustyka inna, ktoś siądzie za mikserem, fachowiec jakiś siądzie, a nie przypadkowy uczeń z 8B, Jasio.
Mhm. Znaczy, no nie, no mamy akustyka, tylko że mówię, no sama akustyka w takich pomieszczeniach jak sala gimnastyczna, no jest tragiczna po prostu.
<laughs> No jest fatalna.
No.
No,
Żeby nie wiem jakie nagłośnienie to zrobić, to zawsze to jednak,
trzeba by ją obniżać, wyciszać.
a to już to są koszty.
No. <laughs> Nikt tego nie zrobi, bo ona jest z natury przeznaczona do zupełnie innych celów.
Ale jakoś tak już poukładaliśmy sobie to wszystko
Niewygodnie.
już w tym budynku, no mam jeszcze halę tam do korzystania sportową, no ale no tak jest jak jest.
Niewygodne. To panie dyrektorze, jak zostawia pan Dom Kultury praktycznie rzecz biorąc, z jakimi sekcjami, z jaką ofertą na dzisiaj? Później będziemy śledzić pana następcę czy następczynię i porównywać do Stępnia.
Prowadzimy naukę gry na instrumentach dla dzieci, zajęcia wokalne dla dzieci, dla zespołów ludowych. Mamy też dwa zespoły, taki zespół Kalina z Nowych Kichar, taki zespół biesiadny i taki zespół The Ladies. Również śpiewa taką muzykę rozrywkową, starsze przeboje. I do tego mamy zajęcia aerobiku, prowadzimy na hali sportowej darmowo przez całą zimę dla chętnych osób z całej gminy.
Mhm.
Poza tym zajęcia przez cały okres jesienno-zimowy, zajęcia sportowo-rekreacyjne również dla wszystkich darmowe. Przyjeżdżają ludzie z miejscowości. Muszą to być grupy zorganizowane, są to zajęcia piłkę siatkową, piłkę nożną. Jest siłownia w GOK-u, jest siłownia na hali gimnastycznej, hali sportowej, z której też korzystają ludzie.
Mhm. Jest zainteresowanie u młodych ludzi?
Tak, tak, jest zainteresowanie najbardziej tymi
Sportową częścią.
sportową częścią. Dużo korzysta z siłowni, nie tylko mężczyzn, ale kobiety również.
Mhm. Nie, bo ja patrzę na te koła na sekcje, no nie? Ludzie, rodzice chętnie posyłają dzieciaki, aby kształciły się muzycznie. No, niektórzy robią to nawet na siłę. <laughs> Idź na sekcję wokalną, no dziecko...
Znaczy no, zawsze nabór jest we wrześniu, zaczyna dużo więcej dzieci, no ale nieraz jest tak, że wie pan, rodzice chcą na siłę zrobić muzyka
Tak, tak, gwiazdę chcą zrobić z dziecka, no.
bądź śpiewaka, ale no to po trzech, czterech próbach nie wychodzi, czy ma predyspozycję do tego, czy nie ma.
Dziecko nie chce albo nawet nie ma talentu na tyle. Rezygnuje, tak? Predyspozycję czy nie ma. Mhm, rozumiem.
I wtedy no wychodzi wszystko na...
Proszę pana, ale pan naprawdę bardzo wysoko zawiesił poprzeczkę swojemu następcy, bo jak tak patrzyłem na te wydarzenia, które w tym roku odbywały się i to w przeciągu tych ostatnich 2-3 miesięcy, no to praktycznie co tydzień się pan bawił razem z mieszkańcami. <laughs>
Znaczy może mieszkańcy się bawili, bo <laughs> my jako pracownicy no, przychodzimy do pracy.
No ja mówię razem z mieszkańcami, pan. <laughs>
A no tak rzeczywiście od połowy maja do połowy lipca, no praktycznie co sobota bądź niedziela no były takie imprezy. W modę teraz weszły takie festyny rodzinne w poszczególnych miejscowościach. Każdy chce zrobić dla swoich mieszkańców. No przyjęło się to, przychodzą na to ludzie, są zadowoleni.
No. I wasza obecność, no, praktycznie niezbędna. <laughs>
No w sumie no, pomagamy przy tej organizacji nagłośnieniem, drukowaniem afiszy, innych rzeczy.
Mhm. I to od tych uroczystości pikniki, Uroczystości patriotyczne, jubileusze, tutaj mam wynotowane, ale nie będziemy tego wymieniać. Mnie interesuje, panie dyrektorze, turystyczna sobota. Świetny pomysł, moim zdaniem.
Tak, wpadła to na taki pomysł nasza instruktorka pani Olga Gawron i no w sumie ona całość tej turystycznej soboty przygotowała. Także ludzie, którzy brali udział, bardzo zadowoleni z tej oferty i na przyszły rok podejrzewam, że no, człowiek, po raz pierwszy człowiek się uczy na pewnych błędach, ale no, wiele tych błędów widocznie nie było, bo wszyscy zadowoleni i na przyszły rok zapowiada się, że no, będzie ich dużo więcej i będziemy to kontynuować.
No na błędach, no krótko rzecz biorąc, nie? Ale tych błędów nie było. Będzie kontynuacja, tak? I ta...
Jest cały rok na przemyślenia, żeby to jeszcze w taki sposób zrobić, że jeszcze żeby to było lepsze. I myślę, że to się przyjmie,
Mhm. Bo ja przypomnę, gmina Dwikozy zaproponowała przejazd z Sandomierza autobusami do swoich kilku miejsc atrakcyjnych turystycznie i nie tylko były to monumenty historyczne, nie były to budowle, bo były i winnice, i pola lawendy,
Pasieki.
pasieki były, no.
I na koniec można było zjeść, świetnie zjeść w Rzeczycy.
Świetnie, świetne, świetne żarcie.
Panie z kół gospodyń w Rzeczycy, w Gerlachowie i w Nowym Kamieniu przygotowały super posiłki.
Jedzenie, no.
Tak.
Ja byłem pod wrażeniem podpłomyków i tego pieca chlebowego.
Teraz w tym roku, tak,
Ładnie to. Pani szefowa tego koła.
pani sołtys, pani szefowa, pani Teresa Latańska w tym roku pozyskała środki, wybudowała ten piec chlebowy. W przyszłym roku ma być już nie podpłomyki, tylko pieczenie chleba. Już na następny raz.
No świetna inicjatywa. Warto wspierać właśnie takie koła. Nie kupili nagłośnienia, nie kupili, nie przejedli tych pieniędzy, tylko zainwestowali w piec chlebowy. Piękna rzecz. Świetnie opowiadała też tym, którzy tam chcieli jej słuchać. Wie pan, podała recepturę na mierzenie czasu. Wie pan jaką? Wstawiany chleb do pieca, gałka pieczywa tego, które było, znaczy no kawałek tego chleba zrobione w kulę, wrzucone do bardzo zimnej wody. Jeśli wypłynęła kula na wierzch, to chleb był pieczony. Tak sobie mieszkańcy radzili. No takie naprawdę świetne opowieści od pani szefowej koła w Rzeczycy.
No, powiem, że no, w tej chwili mamy 15 kół na terenie gminy.
I no jednak ta pomoc finansowa państwa dla tych kół gospodyń swoje zrobiła. Koła się już doposażyły, liczą się z pieniążkami, zanim wydadzą pieniążki pochopnie jednak się zastanowią, na co to wydać, co im może potrzebne być i no, są już samowystarczalne, mają swoje naczynia.
Pieniądze pieniędzmi, ale aktywność ludzi się wzrosła znacznie, bo im się chce.
A też, tak, to jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne. No ale, bo im się chce, tak.
I mają więcej czasu.
Nie można żyć tylko pracą. No, musi się człowiek od czasu do czasu oderwać.
Ale zmieniło się, panie dyrektorze, na wsi, jeśli chodzi o pracę. Kiedyś kobieta pracowała od świtu do nocy. W tej chwili robią w dużej części maszyny.
Tak, tak, to jest prawda.
Jeśli trzeba było iść i odgarniać
No i nie ma już tyle
zboże,
kiedyś w każdym gospodarstwie była jakaś trzoda,
bydło.
bydło, no teraz tego, no rzadkość, to jest rzadkość taka już, krówka, konik, nie ma, <laughs> po prostu nie.
No teraz nawet kury nie mają. <laughs> Nie wiem dlaczego. No konia spotkać teraz to naprawdę trzeba mieć szczęście.
No u nas na terenie gminy, no, może dwóch czy trzech ludzi ma koniki.
Posiada, tak? Ale wykorzystywane do tego, że czasem przyjadą się nimi, tak?
No nie, tam tak, ale są i tacy, że no jeszcze używają do prac polowych.
Zostaną zaprzęgnięte do wozu, do pracy w polu. Mhm.
Jakieś małe ogródki działkowe, oranie, no, uprawianie, tak.
Mhm. Jasne. Mhm. Tam, gdzie ciągnikiem się nie da wjechać, koniem się ziemię uprawi, <laughs> tak?
Tak. Zawsze wiedzie. Tak jest, tak jest.
Mhm. Panie dyrektorze, czyli za rok pan zaplanował i ta grupa inicjatywna, pan gwarantuje, że będzie ta sobota turystyczna z większym rozmachem, więcej punktów do zwiedzenia. No i tam trzeba przemyśleć pewne rzeczy, tak jak pan powiedział, bo ja byłem w winnicy dworskiej też i dla właścicielki było to za krótko. Ona miała tam 20 parę minut na to, aby grupę oprowadzić. A ona jest gaduła i znowu też świetnie opowiada, historycznie opowiada. No warto tego posłuchać, bo widziałem, że ci ludzie no słuchali tego z otwartą buzią.
No, też taki od nas też taki wniosek wpadł, że no jednak no wydłużyć trzeba te pobyty w tych miejscach, bo
Też nie za długo, bo żeby nie zanudzić,
nie zanudzić, ale za krótko też biegiem, żeby nie latać, tak.
ale no to już musi przewodnik widzieć. Grupa słucha, to robię, a jak nie słucha, to kończymy. <laughs> No taka zasada.
Ale my pierwszy raz to robiliśmy, jak na pierwszy raz to myślę, że i tak bardzo dobrze to wypadło.
Jasne. Świetnie, naprawdę. Po sobocie była niedziela, wojewódzkie święto pomidora, sztandarowe święto dla gmin, bo szczebla rangi wojewódzkiej, mnóstwo gości, marszałkowie, wicewojewoda, poseł. Ale nie o to chodzi, że akurat, bo to jest ich obowiązek być razem z mieszkańcami. Mnie chodzi o to, że ta formuła święta ewoluuje u was.
Coraz lepiej wygląda ta część artystyczna jakościowo. Na początku były w zasadzie zespoły regionalne tutaj. Jak się, no jedna gwiazda, no w tym roku już było na bogato, bo i Eleni, i Piękni i Młodzi.
No, z poprzednie lata też tam staraliśmy się zespoły dobierać. No, podczas...
No ja pamiętam, gdzie tych gwiazd nie było.
A to musiało być dawno, bo tak to no, mamy zawsze dwie, trzy gwiazdy, ale no, dajemy również swoje zespoły, bądź dzieci i młodzież.
Dawne czasy. No jest czas na pokazanie jej miejsce, tak?
Nie, a tu jest jakby, no wypada akurat to już w trakcie wakacji, nie zawsze młodzież, dzieci może być, no ale staramy się, żeby zapewnić i dla starszych coś, i dla młodszych, żeby każdy tam coś znalazł.
Dorobku. I dla młodszych. Tylko szkoda, że tego pomidora coraz mniej się uprawia.
No no to sytuacja rynkowa to wymusiła, bo kiedyś no, gmina Dwikozy była potentatem w produkcji pomidorów.
<laughs> Tendencja, sytuacja gospodarcza.
Pierwsze miejsce w Polsce przez kilka lat miała w produkcji pomidora pod osłonami, pod foliami.
No jak się jechało nawet, nie?
To było widać,
To osłona, osłona, osłona. Usiane, usiane, tunele.
jakby woda wylała, jak się tak z góry popatrzyło, tak. No ale wtedy największe lata prosperity, wtedy największe pieniądze ludzie na tych pomidorach zarabiali.
Mhm. Mhm.
A teraz no, sytuacja rynkowa jest taka, że pomidor jest dość długi w produkcji. Jak się w lutym zacznie, to dopiero gdzieś w czerwcu są owoce.
Zaczyna owocować, tak?
Tak?
I można liczyć na jakieś pieniądze.
Tak. I ludzie się przestawili na nowaliki, na ogórki, bo dużo szybciej można zarobić pieniądze.
Szybciej, tak? Mhm.
Przekształciło się trochę gospodarstwa w gospodarstwa sadownicze, rozwijają się winnice.
No zmiana profilu produkcji i tyle.
Zmiana profilu, ale zostaliśmy przy tym święcie pomidora.
Wymuszona.
To teraz święto takie warzywników w sumie, ale to już zostaliśmy przy tej nazwie od 1 do 28 święta.
Mhm.
No, ja to już organizowałem od samego wszystkie 28.
Wszystkie. <laughs>
Tak się to złożyło.
Mhm.
Też początki były różne.
To trzeba było doczekać do 30. <laughs> Okrągła rocznica by była, 50 lat pracy, 30-lecie pomidora. Super. Panie Zdzisławie, nie wiem, czy pan powiedział, macie sekcję brydża. Nie powiedział pan.
Tak, sekcję brydża, tak to jeszcze wyleciało z głowy.
No to ciekawostka.
Sekcję brydża mamy. Nawet startują, no nie tylko panowie, bo są i panie, w rozgrywkach trzeciej ligi brydżowej województwa świętokrzyskiego. Także jest kilku pasjonatów, spotykają się wtorki i czwartki.
No. To jak jesteśmy przy sporcie, to teraz idziemy do poważnego sportu, powiem tak. Druga, pierwsza miłość, Sparta Dwikozy.
No tak. <laughs> Od 73 Do 87 jako zawodnik, a później od 87 roku
Władzę, tak?
no, członek zarządu, przede wszystkim kierownik drużyny.
Władzę.
Około 20 lat byłem kierownikiem drużyny. Od klasy okręgowej, czwarta liga, tak się przekładało wtedy. Graliśmy tak na przemian telewizji.
Ale nie spadaliście z okręgówki.
Nie, od ponad 40 lat cały czas jesteśmy w okręgówce.
W Serie A wam nie dane było pograć. <laughs> Blisko było?
Dwa razy byliśmy blisko awansu do trzeciej ligi, no ale tam no, raz nas druga drużyna Siarki Tarnobrzeg wyprzedziła.
Mhm. A były warunki na trzecią ligę wtedy?
No, trzeba by pewnie zmodyfikować wszystko. No i kilka lat temu za trenera Marzysza no też zajęliśmy drugie miejsce, choć prowadziliśmy prawie do samego końca.
No bo tam były te, w ostatnich latach to były dwa epizody, 2000, od 2000 dwa sezony i 2008 też dwa sezony. Ten pierwszy sezon 2008 chyba był najlepszy, nie? Wtedy to było, to ja tam chyba trzecie miejsce znalazłem.
Tak, tam zawsze dość wysoko się plasowaliśmy, ale przychodziły no też takie gorsze właśnie i spadek znowu z czwartej ligi do okręgówki.
Następny sezon, pieniądze. <laughs> No właśnie, pan do okręgówki. Pan pokazał pieniądze, proszę pana. Ja mam taką teorię, że pieniądze zepsuły ten sport na poziomie od A klasy, od B klasy do czwartej ligi, bo to są ligi amatorskie, tu nie można zarabiać, tak?
Tak.
A jak się chce zarabiać?
Tak, był taki okres, że no, przesadzali trochę działacze w klubach, windowali takie kwoty wynajem za sprzedaż zawodnika. No teraz to jest już, zeszło to do poziomu normalnego.
Ale pieniądze zawodnikom jakiego rzędu oni żądają. I
No teraz trochę zeszli też z tonu, ale no był okres, że no naprawdę ci sponsorzy byli w każdym praktycznie klubie i to popsuło wtedy tą amatorską piłkę nożną.
tyle lat, panie Zdzisławie, zmieniał się obiekt i wreszcie nie ma baraku. To był taki trochę, taka pięta achillesowa, trochę wstyd, nie?
Tak. Tak, tylko że <laughs> no już tak na samym końcu u nas się to zrobiło, ale jak mieliśmy te baraki, to jeszcze nigdzie nie było. Żeby były w innych klubach z prysznicami, z innymi rzeczami. To było za czasu Iglopolu. Wtedy jeszcze Iglopol, Sparta zmieniła nazwę na Iglopol. Przez kilka lat funkcjonowali jako Iglopol, ale no już później to było przestarzałe, no jakoś tak nigdy nie było tych środków na
Remont, modernizację.
remont, na modernizację. No i w końcu znalazły się te środki.
No, teraz ładnie wygląda, tak?
Teraz mamy ładny, ładny, ładny budynek, tak.
Jeszcze wracając do tych wcześniejszych lat, jeszcze za województwa tarnobrzeskiego, robiliśmy takie wymiany sportowe z Francją i z Niemcami. Organizowaliśmy turnieje takie międzynarodowe, jeździliśmy do Cizar koło Brandenburga, do Niemiec na turnieje piłkarskie z juniorami, do Nancy we Francji, taka dzielnica Tomblaine, tam też jeździliśmy, przyjeżdżali oni do nas przez 4 czy 5 lat, takie super to była taka ta wymiana, praktycznie nas kosztowały tylko koszty przejazdów i resztę Jugendcentrum
Koszty przyjazdu. Finansowało, tak?
finansowało, tak, wszystkie inne rzeczy. Na tydzień jechaliśmy, młodzież co drugi dzień grała mecze, ale co drugi dzień też zwiedzała.
Mhm.
Czy to we Francji, czy...
Taki sportowo-rekreacyjny wyjazd turystyczny typowo.
Tak, bardzo, bardzo, bardzo fajna rzecz, tak.
Organizowaliście również, ja pamiętam, mecz parlamentarzyści kontra Sparta chyba.
Tak, też byliśmy. Tak, z naszymi oldboyami <laughs> był taki mecz. No jeszcze no, za mojej kadencji no jeszcze robiłem spotkanie naszych też oldboyów z Orłami Górskiego.
Mhm. <laughs> Także,
Też no, masę ludzi przyszło, piękna, piękna sprawa, bo to jeszcze wtedy, tak, jeszcze wtedy, no, to było kilkanaście lat temu, to jeszcze grali.
no bo to znani piłkarze, nie? No,
Teraz tak.
brązowi medaliści Mistrzostw Świata, no tam większość z nich grała. No, było dla kogo, na kogo popatrzeć, przyjść, zobaczyć, nie?
No przegraliśmy 7-1, no ale no.
To chyba wynik był taki drugorzędny.
Drugorzędny, tak.
Ważniejsze było, że oni tu przyjechali i oni tutaj się bawili razem z nami.
Oczywiście, oczywiście. Bawili się z nami, super było. No później, kilka lat później zrobiliśmy taki mecz właśnie z parlamentarzystami. Później na hali sportowej, jak otwarcie było hali sportowej, zrobiliśmy też mecz futsalu z reprezentacją Polski. Też mieliśmy.
Mhm. No rozumiem, to jest ta reprezentacja Polski U35, tak? Powyżej 35 lat. Panie Zdzisławie, ze Sparty pan nie rezygnuje.
Znaczy teraz tak tylko im pomagam bardziej od kilku lat. No, zaangażowany jestem tutaj w działalność podokręgu Sandomierz. Jestem przewodniczącym Wydziału Gier i Dyscypliny podokręgu Sandomierz. Także...
No ale spikerkę będzie pan prowadził nadal, tak? Bo trudno sobie wyobrazić brak przy mikrofonie Stępnia, no.
Tak, ale no, działalność sportowa to jest <laughs> taki mój konik, działalność społeczna, za którą nie pobieram żadnych pieniążków.
<laughs> Mhm. To co, będzie pan kandydował na prezesa podokręgu?
Nie, no już nie te lata, to muszą być młodzi ludzie z inwencją, z nowymi pomysłami. Także żeby to się szło do przodu, to no nie można zamykać ludziom młodym drogi, którzy rzeczywiście mają fajne pomysły, dobre pomysły i niech się rozwijają.
Pomysły, a czasem trzeba tylko ich lekko skorygować, zwrócić uwagę, podpowiedzieć.
Można jak najbardziej podpowiedzieć, pomóc, jak najbardziej, ale no mówię, no, Przychodzi czas, że trzeba trochę się odsunąć na bok i niech inni popracują.
Mhm. No.
A to przecież no, tyle imprez, co ja już narobiłem, tych dożynek, różnych rzeczy. Na stałym to przede wszystkim robiło się dyskoteki dla młodzieży, zabawy taneczne, wycieczki. Później to się no, przekładało. Już później, jeszcze wtedy nie było firm ochroniarskich, trzeba było samemu bilety sprzedawać, za opiekę medyczną robić, za ochronę.
Samemu pilnować, tak?
No, ciężko to było, ale to jeszcze wtedy nikt nie słyszał, że firmy będą ochroniarskie.
Żeby były firmy ochroniarskie, no nie? To się...
Plenery malarskie robiliśmy, no, maratony tańca, no jest co wspominać, jest co wspominać.
O. Jest co wspominać. Jest radość i satysfakcja, tak?
Jest, coś tam zostało, tak.
No to szkoda odchodzić.
No przychodzi też taka pora, że no trzeba. Trzeba, tak.
Że trzeba, tak? No, decyzja podjęta.
Nie ma się co trzymać.
Teraz pan na imprezach będzie pan z drugiej strony, no chyba że ze sceny. No jest z nami dyrektor Stępień, zapraszamy tutaj do...
Nareszcie z drugiej strony.
Z drugiej strony. Z drugiej strony w Domu Kultury nadal wsparcie. Zdzisław Stępień, dyrektor Domu Kultury, Gminnego Ośrodka Kultury w Dwikozach, który przepracował 41 lat, był naszym gościem. Dziękuję, panie dyrektorze.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu za uwagę.
Przyjemnej, spokojnej emerytury, panie dyrektorze. Samej radości, odpoczynku, <laughs> uśmiechu jak najwięcej.
Nie no, trzeba sobie tam jakieś zajęcie znaleźć. No, ja nie jestem typem człowieka, który siądzie i będzie siedział. No, ja muszę coś działać, coś robić.
I to był program Infotemat. Jerzy Strzyż. Do zobaczenia.